I gdzież to ja jestem? W Kurzętniku. Słuchajcie, to miejsce dosyć stare. Gdzie? Tutaj ruiny zamku z XIV wieku, z drugiej połowy XIV wieku. Ruiny zamku związane z Wielką Wojną, Zakonem Krzyżackim, ale także z eksploracją, słuchajcie. Bo z tych ruin właśnie pochodzi bardzo znane znalezisko. Chodzi mi tutaj o bombardę z Kurzętnika, słynną bombardę z Kurzętnika, która została odnaleziona w roku 1941.
Bombarda ta została zakwalifikowana przez bronioznawców jako Steinbüchse, czyli broń miotająca pociski kamienne. Waży 42 kg 280 gramów, ma długość 507 mm, a kaliber jej lufy to 135 mm.
Na Wikipedii sobie zobaczycie, że piszą tutaj wiele różnych dziwnych rzeczy, na przykład, że została znaleziona w 1914 roku. No nie, to jest czeski błąd. W 1941. Zamek w Kurzętniku, zamkiem w Kurzętniku. A zobaczcie, tu jest okop wykopany wokół, na wzgórzu zamkowym. Ciągnie się zygzaczkiem. Przepiękny okop. Nie mam pojęcia, czy z pierwszej wojny, czy z drugiej. W każdym razie pięknie się tutaj nam zarysowuje. Powoli idziemy do ruin zamku. Słuchajcie, jak było z tą bombardą. Otóż na pewno została wykopana przez Niemców w roku 1941 podczas okupacji hitlerowskiej. Niemcy w pewnym momencie spędzili wszystkich ludzi ze wsi i kazali im kopać w jednym dokładnie miejscu. Jakież było wielkie zdziwienie tych ludzi, kiedy się okazało, że wykopali właśnie bombardę. Jak to się mogło stać? Przypadek. No i dobra, jesteśmy na zamku. I tutaj jest zamek, którego nie ma jeszcze w roku 1331 podczas najazdu litewskiego na te rejony, ale już w 1361 jest. Czyli to są jakieś takie ramy czasowe jego powstania. Roztacza się z niego przepiękny widok na okolice. Istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że Niemcy postanowili przetestować sobie swoje nowe wyposażenie, czyli wykrywacz WIN 41.
Minensuchgerät WIN 41 był najpopularniej stosowanym przez Wehrmacht wykrywaczem metali. Przed nim i po nim istniały inne typy wykrywaczy, ale właśnie ten indukcyjny wykrywacz metali był najpopularniejszy.
Nie było specjalnym problemem znalezienie obiektu wielkości bombardy. I być może jest to przykład jednych z pierwszych eksploracji tutaj na ziemi chełmińskiej za pomocą wykrywaczy metali. 1941 rok, właśnie Kurzętnik.